Proszę pana, ten czek jest nietypowy. Numery clearingowe nie wyglądają na standardowe i szczerze mówiąc, papier wydaje się dziwny. Obawiam się, że nie mogę go przyjąć, powiedziała kasjerka bankowa, a w jej głosie mieszała się udawana uprzejmość z ledwo skrywaną podejrzliwością. Starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton, lat 78, człowiek, którego życie definiowała precyzja i honor, poczuł znajome zmęczenie. Ten czek to bezpośrednia wypłata ze skarbu państwa, proszę pani, z tytułu zaległej renty inwalidzkiej. Czekałem na niego latami. Jest całkowicie ważny. Kasjerka nieprzekonana włożyła czek do niszczarki obok swojego terminala. Polityka banku dotycząca podejrzanych instrumentów. 5 minut później, gdy Thomas stał osłupiały i oniemiały, spokojną atmosferę banku zburzyło nieoczekiwane przybycie kobiety o surowym obliczu w otoczeniu agentów Secret Service. Jej nazwisko widniało na czeku, który kasjerka właśnie zniszczyła. Jeśli uważasz, że służba i poświęcenie zasługują na niekwestionowany szacunek, napisz poniżej honor. Starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton, Reed Mighty, był człowiekiem o nieocenionych nawykach i cichej sile. Jego małe, schludne mieszkanie było świadectwem życia prowadzonego w ładzie i dyscyplinie, wyraźnym kontrastem dla chaotycznych teatrów wojny, gdzie służył przez ponad 30 lat. Od pól ryżowych Wietnamu po pustynię Iraku był logistykiem armii, mistrzem w zapewnianiu, że krytyczne zaopatrzenie dotrze na pierwszą linię frontu, często pod przymusem. Znał wagę zweryfikowanych dokumentów, bezpiecznych kanałów i niezachwianej precyzji. Dziś trzymał dokument o głębokim osobistym znaczeniu. Czek ze Skarbu Państwa USA. Nie był to zwykły czek. Reprezentował lata przepychanek z Departamentem Spraw Weteranów, ciężko wywalczoną ostateczną zgodę na zaległą rentę inwalidzką związaną z obrażeniami odniesionymi podczas tajnej operacji dziesiątki lat temu. Kwota była znaczna, wystarczająca, by wreszcie naprawić przeciekający dach i być może nawet odwiedzić wnuki na zachodnim wybrzeżu. Podróż, na którą jego skromna emerytura nigdy nie pozwalała. Postanowił zdeponować go osobiście w oddziale Consolidated Trust Bank w centrum miasta, swoim banku od prawie pół wieku. Spodziewał się prostej transakcji, spokojnego rozwiązania długiej i frustrującej biurokratycznej batalii. Ubrany był jak zwykle, schludnie, ale skromnie, wyprasowane spodnie khaki, czysta koszula z kołnierzykiem i lekka kurtka. Czek trzymał ostrożnie w wewnętrznej kieszeni razem z legitymacją WA, spraw weteranów i prawem jazdy. Hol banku był zatłoczony, lunchowy gwar w pełni. Thomas cierpliwie czekał w kolejce, obserwując kasjerów wprawnym okiem. Skierowano go do młodej kasjerki o imieniu Jessica, której identyfikator głosił specjalista do obsługi klienta.
Jessica miała promienny, nieco sztuczny uśmiech i minę kogoś, kto całym sercem wierzył w nieomylność systemu i wagę przestrzegania procedur. Thomas podszedł do jej okienka, przywitał się uprzejmie i podał czek ze Skarbu Państwa wraz z dowodem wpłaty i legitymacją VA. Dzień dobry, powiedział. Chciałbym to zdeponować, proszę. Jessica wzięła czek z przyklejonym uśmiechem. Spojrzała na niego, potem jej oczy zwęziły się niemal niezauważalnie. Przejechała nim pod światłem ultrafioletowym, podniosła, by zbadać znak wodny, a następnie wprowadziła jego dane do komputera. Zmarszczyła brwi. Proszę pana, zaczęła, a jej głos przybrał ostrożny, lekko oskarżycielski ton. Ten czek jest na bardzo dużą kwotę, a rodzaj papieru wydaje się nieco nietypowy. Jest pan pewien jego autentyczności? Thomas poczuł ukłucie irytacji, szybko stłumione. Proszę pani, to jest czek Skarbu Państwa Stanów Zjednoczonych, wystawiony przez Departament Spraw Weteranów. Jest tak samo autentyczny jak dolary w pani kasie. Rodzaj papieru jest standardem rządowym. Jessica nadal spoglądała na czek z podejrzliwością. Format numeru clearingowego również wydaje się nietypowy dla naszych zwykłych depozytów rządowych, a linia podpisu urwała, po czym potrząsnęła głową. Przykro mi, proszę pana, ale jest tu kilka sygnałów ostrzegawczych. Nie spełnia naszych standardowych protokołów weryfikacji dla czeku tej wielkości z nieznanego źródła. Nieznanego źródła, powtórzył Thomas, tracąc cierpliwość. To Skarb Państwa USA, wyraźnie napisano Departament Spraw Weteranów i renta inwalidzka. Moje nazwisko jest na nim i to jest moja legitymacja WA, która zgadza się z beneficjentem. Przysunął bliżej swoją legitymację. Jessica ledwo na nią spojrzała. Proszę pana, widzimy wiele rodzajów czeków. Oszuści są dziś bardzo wyrafinowani. Polityka banku jest bardzo jasna. Jeśli kasjer ma jakiekolwiek podejrzenia co do ważności instrumentu, zwłaszcza dużego, mamy polecenie, aby go nie przetwarzać i podjąć środki zapobiegawcze. Zanim Thomas zdążył zaprotestować dalej, zanim zdążył zażądać spotkania z kierownikiem lub poprosić ją o zadzwonienie na linię weryfikacyjną Skarbu Państwa, numer, który znał na pamięć, Jessica zrobiła coś, co kompletnie go osłupiło. Zdecydowanym ruchem odwróciła się do przemysłowej niszczarki papieru wbudowanej w ladę obok jej terminala, maszyny wyraźnie przeznaczonej do wrażliwych dokumentów wewnętrznych, i wsunęła jego czek Skarbu Państwa do szczeliny. Maszyna agresywnie zabrzęczała przez kilka sekund, a potem ucichła. Jego czek, jego ciężko wywalczona rekompensata, jego nadzieja na naprawiony dach i rodzinną wizytę były konfetti. Thomas wpatrywał się w niszczarkę, potem w Jessikę, z twarzą przemienioną w maskę osłupiałego niedowierzania.
Pani właśnie zniszczyła czek Skarbu Państwa Stanów Zjednoczonych. Udało mu się w końcu wydusić, a jego głos był zdławionym szeptem. Jessica spojrzała na niego niewzruszona, z nutą samozadowolenia w wyrazie twarzy. Polityka banku, proszę pana, dla instrumentów uznanych za potencjalnie fałszywe lub niemożliwe do przetworzenia z powodu nieprawidłowości. Zapobiega to ich przedstawieniu gdzie indziej. Będzie pan musiał skontaktować się z wystawcą, aby wysłali panu nowy czek, zakładając, że był on w ogóle legalny, dodała z nonszalanckim wzruszeniem ramion. Jeśli ma pan z tym jakiś problem, może pan porozmawiać z naszym kierownikiem oddziału, ale on powie panu to samo. Postępowałam zgodnie z protokołem. Czysta zuchwałość, przypadkowe zniszczenie znaczącej i ważnej płatności rządowej, oparte na jej niedoinformowanym podejrzeniu i sztywnym przestrzeganiu źle zastosowanej polityki, na chwilę sparaliżowało Thomasa. Inni klienci w kolejce teraz otwarcie się przyglądali, wyczuwając dramat. Kierownik oddziału, pan Henderson, przyciągnięty nagłą ciszą, a potem cichym pomrukiem zaczął iść ze swojego biura. Thomas poczuł, jak wzbiera w nim zimna furia. Furia, której nie doświadczył od czasów służby czynnej. To nie była tylko niekompetencja, to była obraza najwyższego rzędu, rażące lekceważenie jego uczciwości i legitymacji samego rządu. Oddychał powoli i głęboko. Jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Kłótnia z tą kasjerką lub jej równie nieświadomym kierownikiem byłaby monumentalną stratą czasu. Musiał sięgnąć wyżej, znacznie wyżej. Rozumiem, powiedział. Jego głos był niebezpiecznie spokojny. Dziękuję za tak jasne zademonstrowanie protokołu Consolidated Trust Bank. Odwrócił się, nie w stronę biura kierownika, ale w stronę głównego wejścia do banku. Wyszedł w jasne popołudniowe słońce, z sercem walącym mocno, nie ze strachu, ale ze sprawiedliwego gniewu. Usiadł na pobliskiej publicznej ławce, wyjął swój stary, wysłużony telefon komórkowy i wyszukał numer, który trzymał na skrajne sytuacje awaryjne. Bezpośrednią linię omijającą warstwy biurokracji. Był to kontakt, który dał mu trzygwiazdkowy generał, któremu kiedyś służył jako starszy doradca wojskowy. Człowiek, który teraz zajmował bardzo wysokie stanowisko cywilne, nadzorujące w samym Departamencie Skarbu. Użyj tego, jeśli system naprawdę cię zawiedzie, starszy sierżancie, powiedział mu generał. Niektóre węzły można rozwiązać tylko z samej góry. Thomas wybrał numer. Połączenie zostało odebrane po pierwszym dzwonku przez spokojnego, profesjonalnego asystenta.
Biuro podsekretarza do spraw finansów krajowych. W czym mogę pomóc? Mówi starszy sierżant sztabowy Thomas Ashton w stanie spoczynku. Oświadczył Thomas wyraźnie. Muszę porozmawiać bezpośrednio z podsekretarzem Harrisonem. To pilna sprawa defraudacji finansowej dotycząca zniszczenia instrumentu Skarbu Państwa USA przez komercyjną instytucję bankową. Mój kod autoryzacyjny to Sierra Tango Alpha 77 Niner. Nastąpiła krótka pauza, potem głos asystenta, wyraźnie bardziej czujny. Chwileczkę, starszy sierżancie Ashton. Już pana łączę. Kilka sekund później znajomy, autorytatywny głos zabrzmiał w słuchawce. Tom, to ty? Co się do diabła dzieje? To był John Harrison, teraz faktycznie podsekretarz skarbu. Człowiek, który kiedyś był młodym kapitanem polegającym na mądrości starszego sierżanta Ashtona. Thomas szybko i zwięźle wyjaśnił, co właśnie wydarzyło się w oddziale Consolidated Trust Bank, legalny czek inwalidzki z VA, bezpodstawne podejrzenia kasjerki i szokujący akt jego zniszczenia. Podał nazwę banku, adres oddziału i nazwisko kasjerki. Podsekretarz Harrison słuchał w osłupiałym milczeniu, przerywanym jedynie coraz ostrzejszymi wdechami. Kiedy Thomas skończył, na linii zapadła grobowa cisza. Wtedy Harrison eksplodował. Nie na Thomasa, ale z zimną, kontrolowaną furią. Zniszczyła go? Czek Skarbu Państwa na podstawie swoich podejrzeń. Niewiarygodne. Tom, nadal jesteś blisko banku? Tak, proszę pana, na ławce tuż przed wejściem. Nie ruszaj się, rozkazał Harrison. Jestem w DC, ale wiem dokładnie, do kogo zadzwonić. Dyrektor regionalny Biura Kontrolera Waluty dla tego okręgu jest mi winien sporą przysługę. Podobnie jak szef bezpieczeństwa wewnętrznego samego Skarbu Państwa. To nie tylko niekompetencja, Tom, to potencjalne przestępstwo federalne. Zostań tam. Za kilka minut zobaczysz trochę akcji. I Tom, głęboko przepraszam, że ci się to przytrafiło. Linia została przerwana. Thomas oparł się na ławce. Adrenalina powoli opadała, zastąpiona ponurym oczekiwaniem. Spojrzał na zegarek. Nie minęło nawet 5 minut, odkąd wyszedł z banku. Spokojna pewność w głosie Harrisona sugerowała, że działanie będzie szybkie i zdecydowane. Mniej niż 5 minut później, okres czasu, który wiele mówił o pilności, z jaką odebrano telefony od podsekretarza Harrisona, dwa ciemne sedany z dyskretnymi tablicami rządowymi gwałtownie zatrzymały się przed Consolidated Trust Bank. Nie użyli syren, ale ich przybycie miało aurę niezaprzeczalnego i poważnego celu. Wysiadły cztery osoby w ciemnych, konserwatywnych garniturach. Dwie z nich, mężczyzna i kobieta, natychmiast weszły do banku, pokazując złote odznaki, które sprawiły, że umundurowany ochroniarz banku wyraźnie zbladł i pospiesznie się odsunął.
Pozostałe dwie zajęły dyskretne, ale obserwacyjne pozycje w pobliżu wejścia. Wewnątrz banku kasjerka Jessica dopiero zaczynała wyjaśniać panu Hendersonowi, kierownikowi oddziału, dlaczego zniszczyła podejrzany czek staruszka. Pan Henderson kiwał głową, przygotowując już swoją przemowę o przestrzeganiu polityki w celu ochrony naszych klientów. Ich rozmowa została przerwana, gdy podeszli do nich dwaj agenci federalni z ponurymi minami. Pan Henderson, panna Jessica Miller, oświadczyła starsza agentka, wysoka kobieta o bystrych, inteligentnych oczach. Jestem agentką specjalną Davis, Biuro Kontrolera Waluty, Wydział Audytu Federalnego. To jest agent specjalny Marcus, Biuro Inspektora Generalnego Skarbu Państwa Stanów Zjednoczonych. Przedstawiła swoje poświadczenia, podobnie jak agent Marcus. Jesteśmy tutaj, aby przeprowadzić natychmiastowy i niezapowiedziany audyt procedur obsługi czeków tego oddziału, środków kontroli gotówki oraz zgodności z przepisami federalnymi dotyczącymi instrumentów Skarbu Państwa USA. Zostaliśmy również poinformowani, jej wzrok spoczął na Jessice, o niedawnym i wysoce nieregularnym zniszczeniu ważnego czeku Skarbu Państwa USA wystawionego na starszego sierżanta sztabowego Thomasa Ashtona. Panno Miller, towarzyszyć będzie pani agentowi Marcusowi do prywatnego biura. Nie jest pani aresztowana, ale to jest formalne dochodzenie federalne. Panie Henderson, zapewni nam pan natychmiastowy dostęp do wszystkich odpowiednich rejestrów transakcji, nagrań bezpieczeństwa z tego stanowiska kasowego z ostatniej godziny oraz pisemnej polityki pańskiego oddziału dotyczącej obsługi podejrzanych czeków. Jessica wyglądała, jakby miała zemdleć. Twarz pana Hendersona przybrała chorobliwie szary odcień. Audyt federalny? OIG Skarbu Państwa. Ale dlaczego? Bo dot dot. Agentka Davis powiedziała, jej głos był jak lód. Kiedy kasjerka bankowa pozwala sobie jednostronnie zniszczyć płatność wystawioną przez Skarb Państwa Stanów Zjednoczonych na rzecz odznaczonego weterana, przestaje to być zwykłym problemem obsługi klienta, a staje się sprawą o znacznym zaniepokojeniu federalnym. Sam sekretarz skarbu, dodała, rzucając nazwisko z celową wagą, został poinformowany o tej sytuacji i z niezwykłym zainteresowaniem oczekuje naszego wstępnego raportu. Audyt był szybki i brutalny. Jessica podczas przesłuchania przez agenta Marcusa szybko się załamała, przyznając, że w rzeczywistości nie przestrzegała pełnego protokołu bankowego dotyczącego podejrzanych czeków, który obejmował eskalację sprawy do kierownika i próbę weryfikacji.
a nie natychmiastowe zniszczenie. Wyznała, że staruszek wydał jej się trochę dziwny, a czek po prostu nie wydawał się w porządku, polegając na swoim instynkcie zamiast na procedurze czy zdrowym rozsądku. Pan Henderson, skonfrontowany z bezpośrednimi pytaniami agentki Davis dotyczącymi szkolenia personelu i jego własnego nadzoru, mógł jedynie zaoferować jąkające się przeprosiny i obietnicę natychmiastowego, ponownego szkolenia. Podczas gdy agenci pracowali wewnątrz, przybył bardzo zdenerwowany i ważnie wyglądający dyrektor regionalny z centrali korporacyjnej Consolidated Trust Bank, który najwyraźniej otrzymał gorączkowy telefon z wysokiego szczebla. Wbiegł do banku, mijając Thomasa na ławce bez spojrzenia, z twarzą przemienioną w maskę paniki. Kilka minut później podsekretarz Harrison ponownie zadzwonił do Thomasa. Tom, powiedział. Jego głos był teraz spokojniejszy, ale wciąż stanowczy. Jeszcze raz przepraszam. Oto co się dzieje. OCC i OIG Skarbu Państwa są na tym oddziale. Twój czek zastępczy na pełną kwotę jest właśnie elektronicznie przelewany na twoje konto. Powinien być dostępny pod koniec dnia. Wszelkie związane z tym opłaty bankowe, jeśli by się pojawiły, są zniesione. Dyrektor regionalny Consolidated Trust jest na miejscu i jest mocno doradzany w kwestii odpowiedniej obsługi klienta, zwłaszcza weteranów. Kasjerka, o której mowa, jest natychmiast zawieszana, prawdopodobnie zostanie zwolniona w oczekiwaniu na pełne dochodzenie. Kierownik oddziału również jest poddawany surowej ocenie. John, powiedział Thomas, autentycznie wzruszony, to więcej niż się spodziewałem. Dziękuję. Bzdury, Tom, odparł Harrison. Służyłeś temu krajowi z honorem przez 30 lat. Najmniej, co twój kraj może zrobić, to upewnić się, że jego własni cholerni kasjerzy bankowi nie niszczą twojej renty. Trzymaj się i daj mi znać, jeśli pojawią się jakieś inne problemy. Thomas posiedział jeszcze chwilę na ławce, obserwując ruch w banku. Zobaczył Jessikę eskortowaną na zewnątrz przez agenta Markusa, wyglądającą na kompletnie pokonaną. Zobaczył pana Hendersona i dyrektora regionalnego w intensywnej, cichej rozmowie z agentką Davis. Dynamika władzy całkowicie się zmieniła. Bank, który tak nonszalancko go odprawił, teraz był pod mikroskopem, jego procedury i personel poddane pełnej kontroli władzy federalnej. Wszystko dlatego, że kasjerka podjęła głęboko błędną decyzję dotyczącą starszego, spokojnego żołnierza i czeku, którego nie rozumiała. Było to surowe przypomnienie, że prawdziwa władza nie zawsze jest głośna czy oczywista i że czasami najstarsze i najskromniejsze kanały miały najbardziej bezpośrednie linie do szybkiej i zdecydowanej sprawiedliwości. Ponieważ kiedy niszczysz koło ratunkowe weterana, możesz odkryć, że zniszczyłeś własną wiarygodność u ludzi, którzy traktują takie sprawy bardzo, bardzo poważnie.
Subskrybuj ten kanał, jeśli wierzysz w odpowiedzialność od góry do dołu i że ciężko wypracowane świadczenia naszych weteranów są święte.